Dzień dobry, witamy serdecznie.
Wojti leci.
Jeden leciutki przedmiot. Cyk! I pełno, jak u cyganów. Dzisiaj sponsorem jest Citrina.
Ciśnij mu! Patrzmy, jak idzie wskazówka. To była, proszę państwa, trójka.
<laughs>
Rzeszotary! Wojtuś będzie się działo? Będzie.
Bo zawsze z nami się dzieje dobrze.
Proszę państwa, wy jeszcze tego nie wiecie, ale ten człowiek jest specjalistą od making offów i on go będzie montował. Rzeszotary! Witamy! Woo!
Chodźcie, tu wam pokażę, co tu się dzieje. Rodzinne auto. Półeczka. Proszę. Sprzęcik. Walizeczki, pieniążki.
Albo dobra, z jakimś takim, wiesz, uśmieszkiem czy coś. Czwarte. 3, 2, 1, 0, poszedł. Troszkę. Dobra. 1, 0, orzeł w akcji.
Poszli.
Ujęcie zamykające, ale film otwierające.
Pierwszy.
Piesek jest gotowy. 3, 2, poszedł.
Niezmiennie człowiek w skórze, a z aligatora.
Kończymy.
Kamienna twarz.
Drugi dzień z rzędu.
W Kunicach zawsze trzeba kalibrować.
Calibration completed. Leć.